Oferta podstawowa to dynamiczne zabawy sportowo-taneczne z dodatkami, dyskoteka, układy taneczne, zabawa bańkowa i pakietami na życzenie, takimi jak pokazmody, zumba i szkołatańca. Mam jeszcze dla was coś specjalnego, trzy unikalne oferty. Opcja Pro oferuje nagranie filmu pamiątkowego. Pro Plus dodatkowo udostępnienie na YouTubie i gratisy. Natomiast oferta Ultra to całodniowe doświadczenie z jeszcze większą ilością dodatków i pakietów na życzenie niż wcześniej wymienione. Niech radość unosi się w powietrzu. Nie czekaj! Zarezerwuj termin i daj swojemu dziecku najlepszy prezent. Czas pełen uśmiechu i kreatywnej zabawy, bo dzieciństwo zasługuje na najpiękniejsze chwile.